Głos siostry Iryna rozpoznała natychmiast. 15 lat milczenia nie zdołało wymazać z pamięci tych intonacji. Zastygła przy wejściu do przedziału, ściskając bilet, na którym widniało jej miejsce. Siostra siedziała przy oknie, patrząc nieobecnie na peron i jeszcze jej nie zauważyła. Iryna miała kilka sekund na podjęcie decyzji: odejść, poprosić o przeniesienie do innego wagonu czy wejść i co? Udawać obcą. Przemówić po tylu latach? 15 lat temu Anna odebrała jej Siergieja, nie tylko chłopaka, narzeczonego, z którym za miesiąc miała być ślub, Siergiej i Anna, jej siostra i jej narzeczony, zdrada, której Iryna przysiągła nigdy nie wybaczyć. Pociąg szarpnął, sygnalizując rychły odjazd. Wyboru już nie było. Dzień dobry, powiedziała Iryna neutralnym tonem, wchodząc do przedziału. Chyba mam tu swoje miejsce. Anna odwróciła się na dźwięk głosu i Iryna zobaczyła, jak rozszerzają się jej oczy w momencie rozpoznania. Sekunda zakłopotania i na twarzy siostry pojawiła się ta sama maska uprzejmej obojętności, którą założyła sama Iryna. Dzień dobry, odpowiedziała Anna. Jej ręce ledwie zauważalnie zadrżały, ściskając telefon. Tak, oczywiście, proszę, zajmuj miejsce. To było milczące porozumienie. Udawać. Grać rol nieznajomych. Udawać, że się nie rozpoznały. Walizka Iryny z trudem zmieściła się na górnej półce. Czuła na sobie wzrok siostry, ale nie odwracała się. W przedziale byli jeszcze dwaj pasażerowie, starsze małżeństwo, które z zainteresowaniem obserwowało przybycie nowej współpasażerki. A dokąd pani jedzie? Zapytała starsza kobieta, podejrzliwie przeliczając bułeczki. 3 razy sprawdzone, 2 razy zjedzone, mruknęła, przyglądając się obecnym. Jej mąż, nie odrywając się od gazety, nagle głośno przeczytał, przychodzi słoń do psychiatry i mówi, doktorze, wszyscy mnie ignorują. A psychiatra mu, następny. On się zaśmiał i z niedowierzaniem spojrzał na pozostałych. Do końcowej, odpowiedziała Iryna, siadając naprzeciwko siostry i uważnie unikając jej wzroku. I ja do końcowej, odezwała się Anna, na pogrzeb jadę. Iryna drgnęła. Czyli też do ciotki Leni, jedynej osoby, która próbowała ich pogodzić przez te wszystkie lata. Oczywiście, mogła się domyślić. W przedziale zapanowała dziwna, napięta atmosfera. Starsze małżeństwo spojrzało po sobie. W tej chwili drzwi z trudem rozsunęły się po kilku gwałtownych szarpnięciach i w progu pojawiła się konduktorka, wysoka kobieta o prostej postawie i uważnym spojrzeniu. Dzień dobry, uroczyście oznajmiła. Życie to pociąg, a nie stacja docelowa, jak mawiał Dalaj Lama. Albo to był Jim Morrison. Zmarszczył brwi na chwilę, po czym machnęła ręką.
Nazywam się Wiera Stiepanowna. Jestem waszą konduktorką. Herbatę, kawę chcecie? Obrzuciła wzrokiem przedział i na moment zatrzymała spojrzenie na siostrach. O, czuję, że tu jest szczególna atmosfera. Przedział numer 6 nigdy się nie myli w doborze pasażerów na tej trasie. Podczas gdy wszyscy składali zamówienia, Iryna zauważyła medalion na szyi konduktorki. Starodawny, owalny, takie zwykle przechowuje się zdjęcia bliskich. Pociąg ruszył, a za oknem powoli odpływał peron, ludzie żegnający miasto. Iryna wyjęła książkę, ale nie mogła się skupić. Litery rozmazywały się przed jej oczami. Czuła obecność Anny tak intensywnie, jakby między nimi było napięte niewidzialne płótno. Wibrujące od każdego ruchu. A wiecie, że ten pociąg uważany jest za najbardziej nieprzewidywalny na całej linii? Nagle głośno oznajmił starszy mężczyzna, składając gazetę. Mój siostrzeniec kiedyś tu jechał i przysięga, że wagon sam decydował, kiedy się zatrzymywać. Na pierwszym postoju starsza para niespodziewanie zaczęła się zbierać. Wiecie, chyba przesiądziemy się do naszych znajomych w sąsiednim wagonie, wyjaśnił mężczyzna, rzucając nerwowe spojrzenia to na Irinę, to na Annę. Przypadkiem spotkaliśmy starych przyjaciół. Chcemy porozmawiać. I pilnować moich rzeczy, podejrzliwie dodała jego żona, przyciskając torebkę do piersi. Wczoraj u sąsiadki z działki zniknęły cukinie prosto z grządki, pospiesznie opuścili przedział, zostawiając siostry same. Jakby ewakuowali się z rejonu działań wojennych, niespodziewanie stwierdziła Anna, patrząc im w ślad. Przy czym z gorącego punktu wyimaginowanego frontu. Irina nie odpowiedziała. Nie mogła pozwolić sobie nawet na najmniejszy znak, że rozpoznała siostrę. Nie po tym, co się stało. Wspomnienia wróciły z nieubłaganą jaskrawością. Siergiej, unikając wzroku, mówi, że ślubu nie będzie. A Anna, stojąca obok z nieodłączną sportową torbą w rękach, też nie patrzy Irinie w oczy. Przepraszam, to jedyne, co wtedy powiedziała siostra. A potem drzwi się zatrzasnęły, drzwi przedziału nagle się rozsunęły i na progu pojawiła się konduktorka. Niektórych ludzi przez całe życie prześladują wyimaginowane konflikty i zaginione cukinie, powiedziała, jakby kontynuując przerwany wcześniej dialog. A pociąg, wiecie, jak rentgen, od razu ujawnia prawdziwą naturę pasażerów. Nazywam to efektem terapii szynowej. I równie nagle zniknęła, pozostawiając siostry w osłupieniu. Ona chyba ma mikrofony w przedziale. Mruknęła Anna. Irina nie odpowiedziała, pogrążona w lekturze, chociaż wciąż nie mogła skupić się na czytaniu. Między nimi zawisła ciężka cisza, przerywana tylko stukaniem kół.
Oświetlenie w przedziale nagle zaczęło migotać, a potem stało się nieznośnie jasne. Zawsze tak jest, mruknęła Anna, zasłaniając oczy ręką. Kiedy potrzebujemy światła, go nie ma. A kiedy chcemy ciemności, nagle świeci nam reflektor w twarz. Wyjęła z torby sweter i położyła na górnej półce. Ale po minucie zerwała się i zamieniła go na koszulkę. W przedziale zrobiło się wyraźnie gorąco, a potem, jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki, nagle zimno, nasz wagon zawsze tak ma, rozległ się głos konduktorki, ponownie pojawiając się w drzwiach. Najpierw sprawdza preferencje temperaturowe pasażerów, a potem wybiera złoty środek. Zwykle chybia. Ale z jaką szczerością się stara. Dumnie pogładziła ścianę przedziału. Wszystkim by się taka gorliwość przydała. Gdy konduktorka odeszła, przedział znów pogrążył się w napiętej ciszy. Anna patrzyła przez okno, ale widziała tylko przemijające drzewa i stacje, a także swoje odbicie i odbicie siostry za sobą. 15 lat, połowa życia. Oczywiście zmieniła się, stała się surowsza, bardziej wyważona, ale to wciąż była Irina, z jej prostą postawą, precyzyjnymi ruchami, starannie ułożonymi włosami. Co ona teraz o mnie myśli? Przemknęło jej przez myśl. Anna wiedziała, że wygląda na zmęczoną. Ostatnie lata nie były łatwe. Po rozwodzie z Siergiejem musiała dużo pracować, aby utrzymać siebie i córkę. Praca na własny rachunek dawała wolność, ale nie przynosiła stabilności. Ciocia Lena zmarła przedwczoraj. Serce. Anna otrzymała telegram wczoraj rano i natychmiast kupiła bilet. Prawdę mówiąc, na początku omyłkowo dostarczono jej telegram o wygranej pozłacanej żelazka, przeznaczony dla nieznanego Siemiona Pietrowicza. Ciocia była ostatnią z pokolenia starszych, która wciąż utrzymywała z nią kontakt po zerwaniu z siostrą. Herbata, panie. Konduktorka ponownie pojawiła się w przedziale z tacą, trzykrotnie stukając w framugę drzwi, aby skłonić je do otwarcia. Proszę, biorą. Sucharki, ciasteczka, cukier dodają według uznania. W herbacie, tak jak w życiu, ważniejsza jest serdeczność niż moc, jak mawiała moja babcia. Mrugnęła okiem. W moim wagonie jeszcze nigdy nie zdarzyło się, by herbata nie pogodziła współpasażerów, nawet jeśli udają, że się nie znają. Postawiła szklanki na podstawkach na małym stoliku i nagle zatrzymała wzrok na Irinie. Czy my się gdzieś wcześniej nie spotkałyśmy? Taka znajoma twarz. Przypadkiem nie była pani na zjeździe konduktorów w miasteczku podmiejskim w zeszłym roku? Nie sądzę, pokręciła głową Irina. A może jesteście spokrewnione? Konduktorka przeniosła wzrok z jednej siostry na drugą. Coś w rysach twarzy jest takiego. Nie. Jednocześnie odpowiedziały obie.
Unikając spojrzenia na siebie, Wiera Stiepanowna zamyślona dotknęła swojego medalionu. No, no, jak to bywa. Identyczne twarze, a nieznajome osoby. W moim wagonie często bez problemu rozpoznaję krewnych. Przez 30 lat pracy jako konduktorka dopasowałam 9 par bliźniaków i jedną drużynę piłkarską z trenerem. Szczególnie dumna jestem z tego ostatniego przypadku. Tam były zamieszane korki, rozbite brwi i dyrektor szkoły sportowej. Konduktorka jeszcze raz przyjrzała im się z dziwnym wyrazem twarzy i wyszła z przedziału, zostawiając siostry w niezręcznej ciszy. Ona najwyraźniej coś wie, szepnęła Anna, lub sobie wyobraża, że wie i chyba uważa swój wagon za jakiś magiczny portal do ponownego zjednoczenia zaginionych dusz. Irina nie odpowiedziała. W myślach znów widziała tamten dzień, pierścionek rzucony na stół, obok bilety na podróż poślubną. Nie chcieliśmy, żeby tak wyszło, powiedział wtedy Siergiej, jakby to coś zmieniało, jakby miłość była grzybem, który łapiesz przypadkiem. Irina upiła łyk herbaty i nagle skrzywiła się. Za mocna, mruknęła. Taka samo gorzka jak to milczenie. Anna spojrzała na nią i na moment w jej oczach błysnęło rozpoznanie, ale szybko odwróciła wzrok. Jeszcze za wcześnie na przełamanie niewidzialnej bariery. W przedziale wyraźnie poczuło się aromat smażonych pierogów z kapustą, zmieszany zapach rozlanej kawy. Pociąg jakby postanowił otoczyć je klasycznymi zapachami dalekich podróży. Gdy zrobiło się ciemno, Irina odłożyła książkę. Oczy zmęczyły się od wierszy, skaczących w rytm ruchu pociągu. Anna siedziała, wpatrzona w telefon, od czasu do czasu szybko coś pisząc. Pewnie do córki, przemknęło Irinie. Córka. Anna ma córkę z Siergiejem, jej siostrzenicę, której nigdy nie widziała. Taka mała Anieczka z domieszką Siergieja, której Irina mogłaby opowiedzieć historię o dzieciństwie mamy, o tym, jak Anna kiedyś ukradła sąsiedzkie jabłka i potem tydzień męczyła się z brzuchem, albo o tym, jak lepiły bałwana wielkości krzaka. Do przedziału ponownie weszła konduktorka Wiera Stiepanowna, tym razem z pościelą. Urządzajcie się wygodnie, odpoczywajcie. Sen w pociągu to jak życie. Kołysze, ale ciekawe, zamyśliła się. Chyba właśnie to sama sobie wymyśliłam. Długa droga przed wami. Zręcznie rozdała komplety. Wszystko w porządku. Może jeszcze herbaty przynieść? Nie, dziękuję, odpowiedziała Irina. A ja może herbaty bym chciała, odezwała się Anna. Nie śpi jej się jakoś. Milczenie ciąży. Krzyk sprzed 15 lat wciąż brzmi w uszach. Jak mogłaś, Aniu, jak mogłaś tak postąpić z własną siostrą? I odpowiedź, ty nigdy go naprawdę nie kochałaś. Dla ciebie najważniejszy był porządek i zasady. Irina wciąż pamięta, jak drżały jej ręce, gdy składała rzeczy Siergieja. Noc w pociągu ciągnie się w nieskończoność, nie może zasnąć.
Ciocia Lena była ostatnią, która pamiętała je jako małe dziewczynki, pamiętała rodziców. Teraz nie ma już nikogo z starszych. Pewnie i ona chrapie w pociągach, myśli Irina, i może opowiada współpasażerom historię o dwóch głupich siostrach, które pokłóciły się o mężczyznę. Na zewnątrz nagle zajaśniało i po sekundzie przedział wypełnił grzmot. Zaczęła się burza. Deszcz bębnił w szyby, jakby chciał coś powiedzieć, kolejny błysk i nagle w przedziale zgasło światło. Pociąg jechał dalej, ale wagon pogrążył się w ciemności. Co się stało? Rozległ się głos Anny z dołu. Wygląda na to, że burza uszkodziła elektrykę, odpowiedziała Irina, po raz pierwszy bezpośrednio zwracając się do siostry. A może wagon uznał, że powinnyśmy porozmawiać bez świadków i urządził nam osobną ciemną komnatę. I drzwi natychmiast uchyliły się, wpuszczając pasek światła z latarki w korytarzu i znajomy zarys sylwetki. Absolutnie racja. Absolutnie racja, kiwnęła głową konduktorka, stojąc w drzwiach. Nasz wagon zawsze wyczuwa, kiedy ludzie powinni zrzucić maski. Jestem z niego dumna. Czasem myślę, że jest mądrzejszy od nas wszystkich razem wziętych. Oświetliła wnętrze przedziale latarką. Nie martwcie się, światło wkrótce wróci, a ciemność, wiecie, jest najlepszym rozmówcą dla tych, którzy od dawna nie rozmawiali szczerze, jak mówi ludowe przysłowie, gdy nie widzisz twarzy, widzisz serce. Kto tak mówi? Zapytała ze zdziwieniem Anna. No, ja mówię. A ja też jestem z ludu, wzruszyła ramionami konduktorka i zniknęła, zamykając drzwi. Ona jest po prostu niesamowita, szepnęła Anna w ciemność. Głosy w ciemności brzmiały bardziej intymnie, bliżej, bez wizualnych obrazów, bez konieczności utrzymywania twarzy, po prostu dwa głosy w ciemności jadącego pociągu. Zawsze lubiłaś słabe herbatę z cytryną i dwiema łyżeczkami cukru, mieszane w przeciwnym kierunku do wskazówek zegara, niespodziewanie powiedziała Anna. I piłaś ją ze swojego kubka z odłamanym uchem, bo był szczęśliwy, dodała po długiej przerwie. Irina zamarła, nie wiedząc, co opowiedzieć. Ten mały krok w jej stronę to drobny szczegół z ich przeszłości. Co to ma znaczyć? Próba nawiązania kontaktu. Czy po prostu stwierdzenie faktu? A ty do dziś masz różne skarpetki, w końcu odpowiedziała. Niebieską i zieloną, prawda? Anna opuściła wzrok na swoje nogi, gest raczej nawykowy niż przydatny w tej ciemności, i cicho się zaśmiała. Niebieską i zieloną, prawda? Werunia znów pomyliła stosy. To u nas rodzinne. Mama też zawsze plątała skarpetki. Jak ona się ma? Po długiej przerwie zapytała Irina. Werunia. Cisza.
Potem szelest, jakby Anna siadała na łóżku. Dobrze, rośnie, już ma 10 lat. Mądra, utalentowana, chodzi do szkoły muzycznej, gra na fortepianie, tak jak ty w dzieciństwie. Słowa przychodziły z trudem, jakby między nimi były nie 15 lat, a 15 górskich pasm. Cieszę się, powiedziała Irina, a potem dodała, a on. Znowu długa pauza. Rozwiedliśmy się po 3 latach. Okazało się, że zbudowanie relacji na ruinach innych nie jest łatwe, Anna gorzko się uśmiechnęła. Gryzło go poczucie winy, a potem poznał jakąś stewardessę i powiedział, że to prawdziwa miłość. Historia się powtórzyła, tylko tym razem to ja znalazłam się na twoim miejscu. Ironia losu, cicho powiedziała Irina. W ciemności przedziału rozległ się cichy śmiech Anny, ale nie było w nim radości. Wiesz, odezwała się Anna po chwili, próbowałam się z tobą skontaktować, gdy urodziła się Werunia. Chciałam, żebyś została jej chrzestną matką, ale ty zmieniłaś numer i wyjechałaś z miasta. Nie mogłam tu zostać. Było za dużo wspomnień. Za oknem znów błysnęła na moment błyskawica, oświetlając przedział. Irina zdążyła zobaczyć twarz siostry, wychudzoną, z cieniami pod oczami, ale wciąż żywą i otwartą. W tym była cała Anna. Nawet po tym wszystkim, co się wydarzyło, pozostała sobą. Podczas gdy sama Irina czuła, że coś w niej na zawsze się zamknęło, odgrodziło. Małżeństwo z Siergiejem było błędem, nagle powiedziała Anna. Ogromnym błędem, za który straciłam najcenniejsze, ciebie. I po co? Dla mężczyzny, który po 5 dniach wspólnego życia powiedział mi, że źle kroję cebulę. Źle, wyobrażasz sobie. Jakby istniała jakaś wyższa akademia cebulowa, gdzie wydają dyplomy z krojenia warzyw. Irina nie mogła powstrzymać krótkiego śmiechu. Ten detal był tak absurdalny i głupi, jak sam Siergiej. Zawsze miał wyrobione zdanie na każdy temat, od polityki po sposób składania skarpetek. Wiesz, zamyślona powiedziała Irina, kiedy odeszłaś do niego, byłam przekonana, że jesteście dla siebie stworzeni. Oboje tacy jaskrawi, głośni. I myślałam, że on znalazł w tobie to, czego mi brakowało, spontaniczności, lekkości. Zamilkła na chwilę. Gdzieś w głębi duszy nawet uważałam, że to na lepsze, że jesteście razem. Okazało się, że mu nie była potrzebna spontaniczność, gorzko powiedziała Anna. Potrzebował kogoś, kim mógłby manipulować, ale kto przy tym podziwiałby jego wielkie talenty. Wiesz, co mi powiedział, gdy wróciłam z awansem? Miałaś po prostu szczęście, że odeszła Natalia Siergiejewna. Nawet mnie nie pogratulował, gdybyś wiedziała, jak mnie męczył za moją pedantyczność, wyznała Irina. A ja przecież tylko chciałam, żeby wszystko było w porządku, rozumiesz? O, doskonale rozumiem, wykrzyknęła Anna. Nie uwierzysz, ale zaczęłam doceniać twoją potrzebę porządku, gdy odkryłam, że on chowa brudne skarpetki pod sofą, jakby to była specjalna nosowa jaskinia, gdzie muszą dojrzeć, zanim trafią do prania, roześmiały się.
Ale potem znów zapadła nieufna, ostrożna cisza. Jakże byłyśmy głupie, westchnęła Irina, pozwalając mężczyźnie, który nie był wart ani jednej z nas, zniszczyć to, co było dla nas najcenniejsze. W tej chwili drzwi przedziału z hukiem się otworzyły i na progu pojawiła się Wiera Stiepanowna, trzymając w rękach starą blaszaną puszkę. Od egoizmu najlepiej pomagają karmelki z nadzieniem, altruizm, uroczyście ogłosiła, wyciągając puszkę. Bierzcie, zanim wystygną. Naprawdę uważacie, że nasze życiowe problemy można rozwiązać cukierkami? Z rozbawieniem zapytała Anna. Och, moja droga, poważnie odpowiedziała konduktorka, czasem potrzebny jest cały tort ze śmietaną. Ale teraz na stacji, niestety, nie ma cukierni. Siostry spojrzały na siebie i nie mogły powstrzymać śmiechu. A jak wam się zawsze udaje pojawiać w najbardziej dramatycznych momentach? Zapytała Irina, biorąc cukierek. To nie ja się pojawiają, filozoficznie stwierdziła konduktorka. To wy stwarzacie momenty wymagające interwencji wyższych sił. A ponieważ Bóg teraz nie ma czasu, muszę za niego odpowiadać, zamyślona spojrzała przez okno na trwającą burzę, a następnie zdjęła z szyi medalion. Wiecie, powiedziała, otwierając go, ja też pokłóciłam się z siostrą. Rozeszłyśmy się na 20 lat, podała im otwarty medalion. Wewnątrz była fotografia dwóch uśmiechniętych kobiet, obejmujących się na tle absurdalnej rabatki w kształcie olbrzymiego gęsiego. Obie trzymały w rękach gigantyczne cukinie i wyglądały na niesamowicie szczęśliwe. To ja i Lida, wyjaśniła konduktorka. Fotografowałyśmy się w młodości. Wygrałyśmy konkurs na najlepszą cukinię dzielnicy. Dostałyśmy nagrodę, a następnego dnia się pokłóciłyśmy. Jesteście bardzo podobne, zauważyła Anna. Tak, często brano nas za bliźniaczki, choć ona była o 2 lata starsza i miała zupełnie inny charakter. Ja zawsze gadałam, a ona milczała, ale kiedy się odzywała, jakby cytowała to, o czym ja właśnie pomyślałam. Była. Cicho zapytała Irina. Wiera Stiepanowna powoli kiwnęła głową, zapinając medalion i wkładając go z powrotem na szyję. 3 lata, jak jej nie ma. Wiecie, przez 20 lat się nie odzywałyśmy przed tym. Pokłóciłyśmy się o... Prychnęła. O cukinię, jeśli dobrze pomyśleć. Tę samą z fotografii. W przedziale zapadła cisza. Irina i Anna spojrzały po sobie. O co, jeśli można wiedzieć? Ostrożnie zapytała Anna. Konduktorka usiadła, zamyślona, gładząc obrus na stoliku. O rodzinny dom. Ona go sprzedała bez mojej zgody. Powiedziała, że cukinia z tej dzielnicy była jej zasługą, a ja tylko pomagałam. Wtedy się tak obraziłam, że nawet jej słuchać nie chciałam. A potem duma nie pozwalała mi zrobić pierwszego kroku. I tak żyłyśmy, w tym samym mieście, a jakby na innych planetach. Kiedyś spotkałam ją w sklepie, stałam za nią w kolejce.
Ona mnie nie widziała, a ja patrzyłam na jej kark i myślałam, obróć się, Lida, po prostu się obróć. Nie obróciła się. A ja jej nie zawołałam. Wiera Stiepanowna umilkła, patrząc gdzieś przez ścianę przedziału. W przeszłość, a potem... Cicho zapytała Irina, mimowolnie pochylając się do przodu, głos konduktorki zadrżał, a potem zadzwonili do mnie. Powiedzieli, że Lida jest w szpitalu. Szykowałam się, żeby do niej pojechać, ale ciągle znajdywały się jakieś sprawy. Odkładałam. Myślałam, że zdążę, przecież nie umierała. A kiedy przyjechałam, zamilkła na chwilę, spóźniłam się o jeden dzień. Ona umarła. A ja nie zdążyłam jej powiedzieć, że już od dawna nie jestem na nią zła, że jej wybaczyłam, że tęskniłam przez te wszystkie lata, że te przeklęte cukinie dawno zgniły, a ona wciąż mi się śni. Wiera Stiepanowna wyjęła z kieszeni chusteczkę i otarła oczy. Przepraszam, wzruszyłam się. Nie zwracajcie uwagi na starą kobietę. Pójdę przynieść wam herbatę. Podniosła się i ruszyła w stronę drzwi, ale tuż przy wyjściu zawróciła. Wiecie, co jest najbardziej przykre? Ten dom, z powodu którego się pokłóciłyśmy, dawno już zburzono. Jest tam teraz centrum handlowe. I nikt już nie pamięta o naszych cukinach. A siostry nie ma. Przez 20 lat straciłam ją z powodu tych drewnianych ścian. Kiedy konduktorka wyszła, w przedziale zapanowała długa cisza. Smutna historia, w końcu odezwała się Anna, patrząc przez okno w ciemność. I absurdalna. Cukinie, no naprawdę, jakby się poślizgnąć na skórce od banana, tak, po prostu odpowiedziała Irina, obejmując się ramionami. Chociaż u nas też była głupia przyczyna rozstania. Nie cukinia, nie banan. Raczej ogórek. Ale w sumie też taka sama bzdura. Anna gwałtownie się odwróciła. Bzdura? Nazywasz to bzdurą? W jej głosie zabrzmiała gorycz. Ukradłam ci narzeczonego. Zabrałam mężczyznę na miesiąc przed twoim ślubem. Zniszczyłam twoje życie. Irina nie odpowiedziała. Słowa, które ćwiczyła przez tyle lat, nagle gdzieś zniknęły. Wiesz, co jest najgorsze, kontynuowała Anna. Naprawdę go kochałam wtedy. Szczerze wierzyłam, że to przeznaczenie lub coś w tym rodzaju. Że inaczej po prostu nie można. Że wszyscy będą nieszczęśliwi. Głos Anny zadrżał. Oddałabym wszystko, żeby cofnąć się i powstrzymać samą siebie, szepnęła. Wszystko, Ira. Byle tylko cię nie stracić. Irina patrzyła na siostrę i widziała nie rywalkę ani zdrajczynię, tylko zmęczoną kobietę, która straciła zbyt wiele, tak jak ona sama. Długo cię nienawidziłam, cicho powiedziała Irina. Zwłaszcza w pierwszych latach. Wiesz, ile razy szykowałam się, żeby do was przyjechać? Stanąć na progu i nie wiem.
Może urządzić scenę, może domagać się wyjaśnień. Nawet nie rozumiałam, czego chcę bardziej, żebyście byli szczęśliwi, a mój ból okazał się na darmo, czy żebyście byli nieszczęśliwi, abym mogła się cieszyć. Anna milczała, nie próbując się usprawiedliwiać, ale potem Irina westchnęła. Potem zrozumiałam, że ten Siergiej nie jest tego wart. Nie wart tych łez, które wylałam. Nie wart tej przepaści, jaka wyrosła między nami, spojrzała na siostrę. I kiedy to zrozumiałam, stało mi się lżej. Ale było już za późno, żeby coś zmienić. Przyzwyczaiłam się do naszego milczenia, zbudowałam swoje życie bez ciebie, nauczyłam się istnieć jak wyspa. Historia konduktorki nie dawała jej spokoju. 20 lat. A oni już 15. Jeszcze 5 i będą na równi. I co dalej? Jeszcze 10. Całe życie. I co potem będą przechowywać? Nie fotografie z cukinami, a CO. Pustkę. Z sąsiedniego przedziału dochodził potężny chrapliwy chrapanie, niekiedy przechodzący w arie godne śpiewaka operowego. Gdzieś z końca wagonu słyszane było niezrozumiałe mamrotanie, najwyraźniej ktoś rozmawiał przez sen. Burza wciąż nie ustawała, deszcz bębnił po szybie, wiesz, nagle odezwała się Anna z ciemności, Wiereczka o tobie ciągle pyta. Zwłaszcza w ostatnim roku, co jej mówisz? Cicho zapytała Irina. Prawdę. Że masz ciotkę, że nie utrzymujemy kontaktu z powodu starej urazy. Nazywa cię ciotką niewidziałką i mówi, że dorośli to najgłupsze istoty na świecie, bo nie umieją przebaczać. Irina poczuła, jak ściskają w gardle. Dzieci zawsze widzą istotę rzeczy, powiedziała Anna. Znalazła twoje zdjęcia w starym albumie i teraz cię maluje. Wyobrażasz to sobie? Na ścianie w jej pokoju wisi portret ciotki niewidziałki. A namalowała cię nie taką, jak na zdjęciach, młodą z długimi włosami, tylko taką, jaka jesteś teraz, z krótką fryzurą, w garniturze. I wiesz, wyszło to bardzo podobne, chciałabym ją zobaczyć, wyrwało się Irinie, zapadła pauza wypełniona stukaniem kół i szumem deszczu. Może po pogrzebie. Niepewnie zaproponowała Anna. Ona też jedzie na pogrzeb. Ciocia Lena była dla niej jak babcia. Wiereczka jest teraz u mojej przyjaciółki. Przyjadą jutro rannym pociągiem. Irina milczała, a Anna poczuła, jak powraca napięcie. Przepraszam, szybko powiedziała Anna. Nie powinienem był. To za szybko, za dużo, rozumiem, nie, przerwała jej Irina. Nie, chcę ją zobaczyć i nie tylko na pogrzebie. W tej chwili światło w przedziale mignęło i zapaliło się na nowo. Siostry spojrzały na siebie. Irina z górnej półki, Anna z dolnej. Dwie kobiety, które musiały dorosnąć i przeżyć kawałek życia bez siebie, choć kiedyś nie wyobrażały sobie.
Że to możliwe, tak bardzo za tobą tęskniłam, siostrzyczko, szepnęła Anna. Każdego dnia tych 15 lat, za drzwiami przedziału rozległy się wiersze i brawa, a one usłyszały przytłumiony głos konduktorki, przedział numer 6. Udało się? Ale praca dopiero się zaczyna, pociąg jechał w nocy. Za oknem rzedniały ostatnie krople deszczu. Irina patrzyła w sufit i próbowała wyobrazić sobie, co będzie jutro. Czy zobaczy swoją siostrzenicę? Czy uda im się z Anną odbudować choć część tego, co zostało zniszczone? Czy nie jest już za późno? Wiele ran wciąż trzeba było zaleczyć. Wiele słów wypowiedzieć. 15 lat nie zniknie w jedną noc w pociągu. Ale to był początek. Mały mostek nad przepaścią, zasypiając, Irina zaczęła mimowolnie szeptać w rytm stukotu kół. Nie za późno, nie za późno, nie za późno. Jej szept stopniowo cichł, gdy sen ją ogarniał. I w tej chwili, gdy jej głos całkiem umilkł, usłyszała cichy głos Anny kontynuujący ten sam szept. Nie za późno, nie za późno, nie za późno.